Jesteśmy na molo w Sopocie, najdłuższe molo w Europie, no i najdłuższy wakacyjny festiwal filmowy, Kino Letnie Sopot-Zakopane i tu właśnie tutaj dzięki Provident i AXA przez sześćdziesiąt dwa dni w Sopocie, Zakopanem, a we wszystkie wtorki i środy w Giżycku prezentujemy najlepsze kino, jakie powstało w Polsce i na świecie. Jest z nami ukochana nasza reporterka festiwalu, uwielbiana przez wszystkich Weronika Wawrzkowicz i przekazuję jej mikrofon, bo będą pewnie jakieś pytania dotyczące festiwalu.
Jak odzyskam już głos po tych komplementach, to będą pytania, więc startuję. Odzyskałam. Paweł, ja się bardzo cieszę, że po raz kolejny mogę, mogę być częścią tego festiwalu. Dwunasta edycja. Powiedzmy o dniach tematycznych, bo ten repertuar jest tak bogaty, o czym zresztą mówił Czarek Pazura, że on by się najchętniej rozdwoił, żeby oglądać kilka filmów jednocześnie. Killerów było dwóch, więc jest na to szansa. Ale powiedz, jak wyglądają dni tematyczne w tym roku?
He, no zaczęliśmy od poniedziałków, prawdziwe historie i tu zdecydowaliśmy się w tym roku na prezentację dokumentów i te, i te dokumenty naprawdę są wyjątkowe, bo mamy no chociażby Free Solo, czyli ekstremalna spinaczka, dokument, który dostał Oscara, o, który bardzo polecam, znaczy nie polecam wspinać się bez zabezpieczenia, ale polecam obejrzeć ten dokument. Mamy Optymistki, czyli o drużynie siatkarskiej, najstarsza chyba zawodniczka, ponad dziewięćdziesiąt lat ma. E, wtorki są familijne w tym roku i to jest coś, co jest no chyba czymś takim najfajniejszym wakacje, że ten wakacyjny czas, czy to w Sopocie, czy, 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 czy w Zakopanem, czy w Giżycku, czy na Mazurach, filmowe Morze, Góry i Mazury, spędzamy z rodziną. I właśnie wtorki są pierwszym dniem festiwalu, który prezentujemy zarówno w Sopocie, jak i w Zakopanem, jak również w Giżycku. I właśnie to tam e, najdłuższy wakacyjny festiwal filmowy cumuje przez e, dwa dni, czyli wtorki i środy to jest właśnie, e, jesteśmy w Ekomarinie w Giżycku, natomiast e, środy to już jest Made in Poland, więc mamy wtorki familijne i tu zapraszamy z całymi rodzinami, ponieważ mamy i Paddingtona dwa, i Cudowny Chłopak, i Sekretne Życie Kotów, no więc takie naprawdę filmy, które można oglądać w całej, w całej, całej, całą rodziną. <clears throat> Ale też i ukłon w, w stosunku co do najmłodszego widza. Chcemy edukować, chcemy pokazywać, że, że, że kino też
Powiem, że uzależniamy młodych od kina, ale to jest najzdrowsze uzależnienie świata.
uzależniamy, tak. Młodych, młodych widzów od kina trzeba uzależnić po to, żeby później mogli się rozwijać i z tym kinem wspólnie rosnąć, ale we wtorki, we wszystkie familijne wtorki przed seansami prezentujemy krótki odcinek Basi, bardzo popularnej serii w tej chwili dla młodzieży, dla dzieci, właściwie dla młodzieży. E, więc, więc taka jest, no można powiedzieć, taka może nie dobranocka, ale taka, mm, taki, taki, takie, takie preludium do, do filmu familijnego.
I tutaj też Maria Seweryn, prawda? Głosem też uruchamia opowieści o Basi.
To o głosie zaraz opowiem, bo to jest jeden z naszych dni rzeczywiście tematycznych, który jest trochę z głosem i, tym, i tą wyobraźnią, wpływaniem na wyobraźnię ma wspólnego, ale skoro powiedziałem o familijnych wtorkach, to chcę powiedzieć, że Made in Poland, czyli nasze polskie produkcje są właśnie we środy.
Jak pies z kotem mogę polecić. Ten film na przykład, jeszcze Wspomnienie lata. Piękny, subtelny, eteryczny.
A ja pójdę tak e, Jak Dywizjon trzysta trzy na przykład z plejadą <clears throat> amantów polskiego kina. Ale rzeczywiście polskie, polskie filmy zawsze cieszą się olbrzymim, olbrzymią popularnością. Mamy, mamy cudowną, wzruszającą córkę trenera, którą, którą pokazujemy, czyli dość niedawno też była w kinach. Więc Made in Poland, czyli familijne wtorki i Made in Poland we środy są obecne również w Giżycku. Tam festiwal cumuje przy Ekomarinie. No i co bardzo ciekawe, filmy można oglądać właśnie tam również z jachtów, z łodzi, z jachtów, dzięki naszej specjalnej częstotliwości radiowej dziewięćdziesiąt, brawo, dziewięćdziesiąt jeden megaherca i tam są również wywiady z Weroniką, które przeprowadziliśmy z różnymi gwiazdami festiwalu, więc będą filmowe rozmowy o filmie, o kinie, o sztuce.
dziesięć przecinek jeden megaherca.
Będzie można również tam uzyskać wszystkie informacje o festiwalu, które, które no, są tak podane w taki dźwiękowy sposób.
Środy za nami, Made in Poland, czas na czwartek.
Festiwalowe czwartki, w repertuarze filmy, które wygrały na największych festiwalach filmowych, będzie więc The Square z festiwalu Cannes, ale też i The Florida Project, <clears throat> także dużo dobrego artystycznego kina. Piątki ze Storytel to jest taki dzień tematyczny, gdzie troszkę dźwięk i wyobraźnia pisana spotyka się tym, co jest na ekranie, czyli prezentujemy, no można powiedzieć, najwspanialsze powieści. To są adaptacje książek, czyli Sherlock Holmes, jest Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął.
Jest jeszcze fantastyczny film Kochając Pabla, nienawidząc Escobara.
I te wszystkie filmy, te adaptacje filmowych powieści są również do odsłuchania na storytel kropka p l i to są właśnie piątki ze Storytel, co ciekawe, czytane przez aktorów. I ci aktorzy, którzy czytają te powieści, a te filmy będziemy mogli zobaczyć na ekranie, będą naszymi gośćmi w Sopocie. A już drugiego sierpnia w Sopocie wcielający się w co najmniej cztery role chyba, bodajże w tym, w tej, w tej powieści, jeżeli chodzi o słuchowisko, natomiast na ekranie w reżyserii Guya Ritchie Sherlock Holmes, a w Sopocie Borys Szyc.
I to jest ten moment, kiedy dźwięk uruchamia wyobraźnię, to wszystko się łączy na ekranie. Soboty oscarowe, czyli znowu Mistrzostwo Świata, no.
Nie może być najdłuższego wakacyjnego festiwalu filmowego bez Oscarów. Green Book, czyli zdobywca e, zeszło, tegorocznych Oscarów. E, także dobre, bardzo dobre kino, wszystko dostępne na kinoletnie kropka p l, a tydzień zamykamy kobiecymi niedzielami z Providentem.
Paweł, to powiedz jeszcze, jeżeli chodzi o plany filmowe, czy ty byś siebie widział w roli reżysera? Bo tutaj trochę jesteś reżyserem całego widowiska, to chyba też nie jest łatwe zadanie, ale gdybyś miał wyreżyserować film, jaki to by był gatunek? Dokument, komedia, dramat?
Ja myślę, że to by było kino akcji, takie połączone troszeczkę z...
Z szybkimi mo- motorówkami, nie?
No na pewno, piękne kobiety, szybkie motorówki, ale tak zupełnie poważnie ciekawe, że zadałaś to pytanie, ponieważ e, zdając do szkoły filmowej w Łodzi, no właśnie chciałem iść na reżyserię i wiedziałem, że trudniej się dostać na reżyserię niż na produkcję filmową i wybrałem produkcję filmową. I dzięki temu E, wymyśliłem coś takiego, że dzięki produkcji filmowej, jak skoro już będę umiał produkować filmy, to wyprodukuję film, który sam wyreżyseruję. Także nigdy nie wiadomo, na czym to się skończy. No ale rzeczywiście produkcja i reżyseria są ze sobą gdzieś powiązane. Myślę, że Robert Redford też w Kobiece Niedzielę z, z Providentem to udowodni, z Gentleman z rewolwerem.
No to mój drogi, najlepszy plan na kino letnie to jest ten plan wakacyjny nasz wspólny, Kino Letnie Sopot-Zakopane, sześćdziesiąt dwa dni fantastycznych seansów pod gwiazdami, to jest chyba najpiękniejsze kino w Polsce.
Miło mi, że to mówisz i wiem, że tak jest naprawdę i zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Sopotu, na najdłuższe molo w Europie, do Zakopanego, do, na kulturalny Plac Niepodległości, a we wszystkie wtorki i środy wakacji do Ekomariny w Giżycku, gdzie festiwal cumuje, przy pięknej Ekomarinie, gdzie filmy można oglądać również z jachtów. I tak jak kiedyś były kina samochodowe, to my w tej chwili w Giżycku również mamy kino jachtowe, więc zapraszam wszystkich żeglarzy do włączenia częstotliwości naszej festiwalowej dziewięćdziesiąt przecinek jeden megaherca na Mazurach i przypłynięcia do Giżycka oglądania wspaniałych filmów we wspaniałych warunkach e, przyrody. I ty tam będziesz, ja coś czuję, że musisz tam przyjechać.
Oczywiście, że będę. Ja na pewno będę w Giżycku, bo to przecież moja ukochana miejscówka, ale Sopot też. No i Zakopanego też mnie na pewno magnesy filmowe przyciągną.
Ja ciebie przyciągam do Zakopanego w takim razie. Umawiamy się w Zakopanem z Weroniką Wawrzkowicz.